Witam, słuchajcie, jest taka mała, mała akcja. Otóż e, jakiś czas temu Peter znalazł takie fajne, duże babrzysko, na którym postawił swoją fotopułapkę. Ostatnio się rozdzieliliśmy, każdy poszedł w swoją stronę przeczesnąć nowy teren. Peter znalazł nowe wawrzysko, obstawił tam to swoją fotopułapką. Teraz jest taka, taka akcja, że e, parę dni temu wybrałem się sam do tego lasu, znalazłem to wawrzysko i nagrałem mu się na tą fotopułapkę. Taki dosyć mały, ciekawy filmik. I najciekawsze jest to, że nic mu o tym nie powiedziałem, że ja, to, że ja tam w ogóle byłem. I jestem ciekaw jego reakcji, jak on zobaczy, co tam się nagrało. Że no, zobaczymy. Sam jestem ciekaw, jak to wszystko wyszło. Wiesz, co to jest?
Nie wiem.
Ja.
Co ty gadasz? Kiedy? Kiedy ty to zrobiłeś? To nie ty.
No jak nie?
No przecież ty nie masz y, tego kaptura z kożuchem.
A co mam w samochodzie?
Kiedy byłeś? <laughs> O ty, <laughs> co?